Dzień dobry Państwu, nazywam się Radosław Sawicki, reprezentuję projekt Chojnicka Samorządność. Dzisiaj rozmawiał będę z panią Joanną Gierszewską, kandydatem do Senatu RP z Komitetu Polska jest Najważniejsza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy lubi Pani przyrodę?
Lubię.
To dobrze, bo właśnie o przyrodzie chciałem dzisiaj porozmawiać, konkretnie o ochronie środowiska i o tym, co się z tą ochroną środowiska wiąże. Czy zna Pani skrót GMO?
Tak.
Cóż to jest?
Jest to żywność genetycznie modyfikowana. Z tego, co się orientuję, była ustawa uchwalona przez Sejm o nasiennictwie. Została przyjęta przez Senat, ale na szczęście prezydent Rzeczypospolitej Polskiej zawetował tę ustawę.
Zgadza się, jest to bardzo świeży temat. Działo to się w sierpniu, to zawetowanie poprzedziły protesty społeczne Polaków, którzy w zdecydowanej większości nie chcą GMO. Z Pani wtrącenia na szczęście zgaduję, że Pani też nie jest zwolennikiem GMO. Proszę wypowiedzieć się na ten temat, przedstawić swoją opinię na temat genetycznie modyfikowanej żywności i prób wprowadzenia ich na polski rynek.
Przyznam, że zaniepokoiło mnie to, że w ogóle taki pomysł zapadł w naszym kraju, żeby otworzyć furtkę do takiego projektu, z uwagi na to, że na dzień dzisiejszy, uważam, nie wiemy i nie mamy pewności, co z tym się wiąże. Ja traktuję to z uwagi na brak informacji i taki pomysł jako bombę ekologiczną z opóźnionym zapłonem, ponieważ przyroda nie jest przygotowana na takie krzyżówki, jakie nam się oferuje, a i nie wiadomo, jak będzie z oznakowaniem. To już patrzę z racji zawodu, jaki wykonuję, czy konsumenci będą właściwie i rzetelnie informowani o tym, jaką kupują żywność.
A co Pani sądzi o patentowaniu genu? Czy widzi w tym Pani jakieś niebezpieczeństwo, że nagle rolnik nie będzie mógł uprawiać tej czy innej odmiany, ponieważ nie będzie jej właścicielem?
Ja nie rozumiem w ogóle takiej ingerencji bez konsultacji społecznych. To są poważne kwestie. Taka żywność bez wątpienia wpłynąć może na nasze zdrowie, na być może życie. Mam nadzieję, że nie, ale jest w tym zbyt wiele niepewności, żeby tutaj jeszcze rozszerzać jak gdyby ten zakres. Więc ja jestem przeciwna takim projektom i uważam, że przyroda stworzyła wszystko dotychczas na takim etapie i to się sprawdzało, funkcjonowało, w związku z czym ingerencja poprzez jakieś sztuczne krzyżówki, które jeszcze z tego, co czytałam, rozprzestrzeniają się w sposób niekontrolowany, Mnie to nie przekonuje. Ja się obawiam tego osobiście.
A jeśli idzie o ruch konsumencki, gdyby założyć czarny scenariusz, że jednak GMO jest sprowadzane do Polski, jest uprawiane, czy uważa Pani, że ten ruch konsumencki w Polsce jest na tyle silny, żeby wymóc chociażby oznakowanie takich produktów, żeby konsument miał wybór?
Może nie powinnam takich rzeczy mówić aż tak w sposób pesymistyczny, ale niestety z racji pełnienia zawodu, wykonywania funkcji rzecznika konsumentów przez 12 lat nie wierzę w skuteczność jakiejkolwiek instytucji, żeby to działało właściwie. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że mamy mnóstwo przepisów z różnych dziedzin życia, z różnych obszarów życia. Ja staram się pomagać ludziom jako rzecznik, ale to pokazuje, że również jest mnóstwo luk, mnóstwo niedookreślonych sytuacji, na czym cierpią konsumenci, więc nie wierzę, że skoro taki stan jest obecnie, że coś się zmieni i raptem ktoś nam zagwarantuje, że tu akurat w kwestii GMO będziemy mogli się czuć całkowicie bezpiecznie i będą instytucje, które będą to właściwie kontrolowały. Ja w to po prostu, w taką skuteczność pełną, stuprocentową nie wierzę.
Dziękuję bardzo. Chciałem teraz zmienić trochę temat. Budowa ferm wiatrowych na wybrzeżu Bałtyku spowodowałaby, że energia w Polsce byłaby tańsza. Te fermy wygenerowałyby więcej miejsc pracy niż planowana elektrownia jądrowa. Chciałem zapytać Panią o Pani zdanie na temat bezpieczeństwa energetycznego w Polsce i w kontekście właśnie ochrony środowiska. Proszę powiedzieć, czy uważa Pani, że taki scenariusz alternatywny dla elektrowni jądrowej jest możliwy w Polsce i czy możemy się opierać głównie na czystych technologiach?
Uważam, że jeżeli są pomysły i gdzieś to się już sprawdziło w jakimś kraju czy w jakichś krajach i faktycznie wpłynie to na obniżenie kosztów, a przy okazji nie zanieczyszczy, nie dojdzie do zanieczyszczenia środowiska, to powinniśmy skorzystać z takiej alternatywy.
W dyskusji o energetyce jądrowej często argumentem jest strach. Ludzie się boją energetyki jądrowej. Czy Pani również, mając w pamięci Czarnobyl i bardziej współczesny wypadek w Japonii, Fukushimę, czy Pani się tej energii boi?
No niestety właśnie życie pokazało, że ta technologia stwarza zagrożenie. Może nie są to przypadki aż tak bardzo częste. Jest to jednak odstęp kilku lat czy kilkudziesięciu, aczkolwiek się zdarza i to, co się stało w Japonii, no to już było na ogromną skalę, zniszczenia są ogromne, prawda? Więc ja nie wiem, czy nasz kraj jest przygotowany na to, żeby właśnie stworzyć właściwe zabezpieczenie dla nas, dla obywateli.
Od niedawna mamy w Borach Tucholskich rezerwat biosfery Bory Tucholskie. Czy uważa Pani, że Polska może jako swój towar eksportowy wystawić przyrodę, tą dobrze jeszcze u nas zachowaną, dziką przyrodę? Czy ona może być atrakcją i magnesem dla turystów, dla biznesu inwestującego w turystykę?
Uważam, że przyroda w Polsce jak najbardziej może być atrakcją i przyciągać turystów z innych krajów. Powinniśmy właśnie o nią dbać. Przecież nie chcemy mieszkać w betonowych wsiach czy miastach. Także uważam, że promocja i możliwość, jeżeli są jakieś tutaj możliwości właśnie zaprezentowania lub skorzystania przez kogoś, to właśnie z naszych widoków, z naszych okolic, to powinniśmy z tego skorzystać jak najbardziej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.